Nie wykręcisz się od bajki. Zgoda. Wygrałaś. Była sobie raz myszka. Pewnego dnia podeszła blisko do śpiącego lwa. Lew się obudził i nakrył myszkę łapą. Błagała go, żeby jej nie skrzywdził. To ona też kiedyś mu pomoże. Lew się zaśmiał. Myszka miałaby pomóc mnie, królowi dżungli? Odejdź, nie skrzywdzę cię. I wypuścił zwierzątko. Minęło kilka dni i lew został schwytany w sieć. Mimo wysiłków nie mógł się uwolnić, tylko coraz bardziej się w nią zaplątywał. Przygotował się już na śmierć z głodu i pragnienia lub z rąk myśliwego. Wtedy zjawiła się myszka. Alef rzekł: To ty. Niestety nic nie możesz dla mnie zrobić. Ale myszka powiedziała, że przegryzie sieć, bo ma ostre ząbki. Zabrała się do pracy. Najpierw uwolniła mu jedną łapę, a potem drugą. I zaraz potem lew był wolny. Widzisz? Miałam okazję Ci się odwdzięczyć, powiedziała do niego. To prawda. Nigdy tak wielkie i silne zwierzę nie zawdzięczało tak wiele tak małemu stworzeniu. I odtąd byli przyjaciółmi? Bo tak powinno być na tym świecie, byśmy wszyscy sobie wzajemnie pomagali, choćby wydawało się to bardzo trudne. A teraz czas spać. Położę cię do łóżka i zostanę z tobą, aż zaśniesz. Wypuść ją. Niech wraca do dżungli. Chodź, moja śliczna. Tędy córeczko. Dobrze. Siądź sobie na kuśtawce. O tak. A teraz powiedz, jak się czujesz. Fizycznie dobrze, ale bardzo mi smutno, ojcze. Co najbardziej cię martwi? To, że nie widzę synka, na pewno bardzo się zmienił. Dzieci rosną jak na drożdżach. Zdążyłam to zauważyć. Czy jego tata was odwiedził? Na szczęście nie. Nie chcę go znać. Myślę, że popełniasz błąd. Widziałem się z nim kilka razy i wiem, że on bardzo cierpi. Gdzie go ojciec widział? Ostatnio chyba w szpitalu. Kiedy to przez niego potrącił mnie samochód? Nie rozumiem, czemu żywisz do niego taką urazę. Wejdź, Izraelu. Siadaj. Cieszę się, że cię widzę. Przyszedłem, bo wiem, że interesuje cię wszystko, co dotyczy Marichuj. Nie przestaję o niej myśleć. Sędzia Belardy poprosił mnie o numer telefonu okulisty specjalizującego się w trudnych przypadkach. Dałeś mu go? Oczywiście. To wybitny lekarz. Myślisz, że sędzia skontaktował się z nim? Oczywiście. W przyszłym tygodniu ten lekarz zbada Marisiuj, obejrzy wyniki jej badań oraz zdecyduje, czy będzie ją operował. Oby Bóg uczynił cud. Przynosimy Ci dobrą wiadomość. Nie wierzę już nawet w świętego Mikołaja. Pamiętasz, jak powiedziałem, że wstrzymamy się z decyzją w sprawie operacji? Jasne. Dziś skontaktowałem się z lekarzem, którego mi polecono. To wybitny specjalista. I co? Zbadać je w przyszłym tygodniu i zapoznać się z wynikami badań. A potem co? Zdecyduję, czy będziecie operował. Jeśli odmówi, ja i tak bez względu na wszystko poddam się operacji. Jutro ten lekarz powie mi, czy będę widziała, czy do końca życia zostanę ślepa. Może znów będę taka jak kiedyś. Jutro poznam prawdę. i ukochana. Jutro dowiem się, jaki będzie Twój los. Czy będziesz widzieć, czy pozostaniesz niewidoma do końca życia? Ale nie martw się. Jeśli inni nie potrafią Ci pomóc, ja to zrobię. Przysięgam, że odzyskasz wzrok. Voz, caricia de mi alma, no la escucho más. Tus besos que roban mi calma, no los tengo más. El viento hoy trae a mi mente las cosas hermosas de ti. Me siento como ave perdida. Volando en un cielo gris, falta la mano de mi ángel, tú mi ángel incondicional y el fruto que dio nuestro amor también necesita de ti. ¿Por qué te vas? ¿Para qué te vas? No lo entiendo, amor.